Roblox, popularna platforma gier online, od dawna zmaga się z poważnym problemem botów. Te zautomatyzowane programy, które działają bez udziału człowieka, nieustannie zagrażają stabilności i uczciwości środowiska gry. Pomimo licznych prób powstrzymania ich działalności, boty wciąż znajdują sposoby na ingerowanie w różne aspekty platformy, od komentarzy po rozgrywkę w grach. Problem ten nie jest nowy, ale w ostatnim czasie osiągnął niespotykane dotąd rozmiary. Działalność botów na Robloxie ma wiele negatywnych konsekwencji. Jednym z najbardziej widocznych skutków jest zniknięcie możliwości komentowania przedmiotów w grze, takich jak kapelusze. Funkcja ta została wycofana z powodu nadużywania jej przez boty, które masowo zalewały komentarze spamem i nieodpowiednimi treściami. Podobnie sytuacja wyglądała z komentarzami pod grami, które również zostały wyłączone z tego samego powodu. Ponadto na początku bieżącego roku użytkownicy stracili możliwość korzystania ze skrzynki odbiorczej wiadomości, co było spowodowane działaniami botów rozsyłających fałszywe wiadomości i próby wyłudzenia danych. Boty na Robloxie stały się więc przyczyną wielu problemów, które negatywnie wpływają na komfort użytkowania platformy. Zasięg działań botów na Robloxie nie ogranicza się tylko do samej platformy. W przeszłości boty te pojawiały się również w sekcjach komentarzy na YouTubie, gdzie promowały oszukańcze strony i oferty związane z Robloxem. Dodatkowo pojawiały się także boty promujące Donalda Trumpa. Jest to dowód na to, że boty przyciąga Roblox jak magnes, co jest przyczyną wielu frustracji i problemów dla graczy i twórców gier. W najnowszym czasie problem botów na Robloxie przybrał na sile, a jego destrukcyjny wpływ jest szczególnie widoczny w popularnych grach. Mimo że w przeszłości zdarzały się podobne sytuacje, obecna fala botów w grach wydaje się być wyjątkowo intensywna i szkodliwa. Problem ten poruszyło już kilku twórców na YouTubie, jednak w tym artykule zostanie omówiony on w szerszym zakresie. Jedną z gier najbardziej dotkniętych nową plagą botów jest Murder Mystery dwa. Mimo że jest to gra dość wiekowa, nadal cieszy się dużą popularnością i przyciąga miliony graczy. Niedawno twórcy gry wprowadzili świąteczną aktualizację, w której można było zdobyć nowe, atrakcyjne skiny noży i broni. Murder Mystery dwa zgromadziło imponującą liczbę osiemnastu dziewięćset tysięcy tysięcy odwiedzin. Po wejściu na serwery można zauważyć liczne postacie o standardowym wyglądzie zwanym Bacon Hair. Na niektórych serwerach cała lista graczy jest wypełniona takimi postaciami, co sugeruje, że są to serwery botów. Grają na nich postacie o takich samych wyglądach, ale i nazwach i pingi na serwerze są podobne, na przykład pięćdziesiąt jeden Gdy na serwerze są sami boty. Boty te rzadko opuszczają serwer, dopóki nie zostaną z niego wyrzucone, co utrudnia dołączenie do takiej rozgrywki. Boty w Murder Mystery dwa działają w specyficzny sposób. Teleportują się one pod mapę, a następnie, gdy tylko pojawi się moneta, natychmiast przemieszczają się do niej, zbierają ją i wracają pod mapę. Ich celem jest zebranie jak największej liczby monet, za które można kupić rzadkie skórki i przedmioty, takie jak skórki noży i broni. Zebrane przedmioty są następnie sprzedawane na stronach internetowych, takich jak eBay. Boty te mają nazwy takie jak A L dwa X, Crash E pięć U czy E E, które prawdopodobnie pochodzą z wycieków baz danych z przeszłości. W wyniku działań botów w serwerach pojawia się bardzo wiele takich samych postaci i zachowań, co skutecznie psuje rozgrywkę zwykłym graczom. Ten proceder przerodził się w dochodowy biznes dla osób, które stoją za botami. Użytkownicy kupują te przedmioty, a firmy zarabiają. Przykładowo, jeden z botów posiadał w swoim ekwipunku pięćdziesiąt trzy miecze i dziewiętnaście sztuk broni Flowerwood. Jeden z użytkowników na stronie aukcyjnej oferował niebiański nóż za szesnaście funtów i sześćdziesiąt siedem pensów i sprzedał pięćdziesiąt trzy sztuki. Łączny dochód z sprzedaży tego przedmiotu wyniósł osiemset sześćdziesiąt trzy funty i pięćdziesiąt jeden pensów. Inne przedmioty, takie jak pistolety, nietoperze i kusze, również są sprzedawane w dużych ilościach, co pokazuje skalę problemu. Niestety nabywcy tych przedmiotów ryzykują zbanowaniem konta, ponieważ ich zdobycie jest nielegalne i jest w sprzeczności z regulaminem gry. Roblox musi podjąć zdecydowane kroki, aby uporać się z tym problemem, gdyż jest on duży i stale rośnie.
Kolejną grą, która boryka się z poważnymi problemami związanymi z botami, jest Pets Go. Sytuacja w tej grze jest podobna do Murder Mystery dwa, gdzie boty wykonują automatyczne czynności. Gracze w tej grze zbierają zwierzaki, a boty robią to automatycznie, pozostając w trybie A F K. Serwery w tej grze są zdominowane przez boty, które mają identyczne awatary i losowe nazwy. Jeden z użytkowników poinformował, że w grze jest sto tysięcy botów, a wchodząc na serwer można zobaczyć postacie z bardzo mocnymi przedmiotami, które zdobyły w nielegalny sposób. Boty te wykorzystują lukę w grze, która pozwala na automatyczne łowienie ryb i rozbijanie skał, co umożliwia im zdobycie dużej ilości zasobów i sprzedawanie ich na aukcjach internetowych. Następną grą, która została zaatakowana przez boty, jest Toilet Tower Defense. W tej grze boty nie wykonują typowych czynności, takich jak farmienie monet. Zamiast tego sprzedają klejnoty i postacie, co również odbywa się w nieuczciwy sposób. Pomimo że nie jest to tak popularne jak w przypadku Pets Go i Murder Mystery dwa, problem nadal istnieje, a użytkownicy kupują te nielegalnie zdobyte przedmioty. Fish to gra, która również stała się ofiarą botów. W tej grze boty zachowują się w nietypowy sposób, pozostają A F K, a także proszą innych graczy o przedmioty.
Jeden z użytkowników zaobserwował bota, który spamował wiadomościami z prośbą o megalodona. Wiele osób zignorowało jego prośby, jednak niektóre osoby przekazały mu przedmioty i tak boty zdobywają rzadkie ryby. Te same boty są w stanie łowić ryby, a pozyskane w ten sposób zasoby i przedmioty są sprzedawane na stronach aukcyjnych. Użytkownicy, kupując te przedmioty, ryzykują banem, ale nielegalny proceder nie przestaje istnieć. Ostatnią grą, o której warto wspomnieć, jest Blox Fruits. W tej grze boty nie muszą nawet wykonywać żadnych czynności, aby farmić zasoby. Wykorzystują one metodę A F K, która umożliwia im zdobywanie przedmiotów w sposób pasywny. Blox Fruits zdobywa rekordy pod względem liczby graczy online, lecz znaczna część z tych graczy to boty. Boty te, podobnie jak w innych przypadkach, sprzedają zdobyte przedmioty na aukcjach internetowych. Podsumowując, boty stanowią poważny problem dla platformy Roblox i wielu popularnych gier. Boty farmią walutę, monety, klejnoty i inne przedmioty, aby następnie sprzedawać je na stronach internetowych. Zjawisko to nie tylko niszczy uczciwą rozgrywkę, ale także generuje dochody dla osób, które stoją za botami. Roblox musi podjąć natychmiastowe i zdecydowane działania, aby uporać się z tym problemem i zapewnić użytkownikom uczciwe i komfortowe środowisko gry. Z pewnością działania podjęte przez Roblox są bardzo ważne, aby boty nie niszczyły całej platformy.